Alright, my friends. Nowy dzień, nowe wyzwania, nowe SBC, nowa ikona do trafienia. Dzisiaj Kaspi wychodzi z cienia i trafia potężną ikonę. Moi drodzy, jesteśmy właśnie na koncie od naszego Kaspiego i otwieramy ikonkę. Uuu, Kaspi, co byś chciał? Na początek. Siema Memex, elo elo. Kaspi, co byś chciał, bo tu kula się trzęsie i pyta, co chce Kaspi. Kaspicjusz, Ronaldinho. Kulo, rób swoją magię. Kula się kula, trzęsie się cała. Dobra. Ronaldinho, come on man. A przynajmniej Ronaldo Optimus. Zidane! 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 Stary! Zidane! Gratuluję! Stary Zidane! Ja go mam, on jest kotem! Uhuhuhu. Ja pierdzielę, stary! Co za kapa! Co za kapa! Oddało! Oddało, stary! Nawet się nie zastanawiam, biorę ci go od razu. Czy chcesz Jasina? Co tu się dzieje? Czekajcie, czekajcie, jego skład. Dzień dobry. Dzień dobry, mam na imię Zinedine Zidane i właśnie jestem w twoim klubie. Co za kapa, stary. Dobrze oddało. Elegancko. Proszę, dajcie coś dobrego dla wujka mleczarza. Come on, man. O! Nie nagrywałem tego! Nie nagrywałem tego! Dup teory! Dup teory! Dup teory! Nie nagrywałem tego! Jaka kapa! A ja już mam jednego! <laughs> Co? Siu!
Dobra, kochani, czat zadecydował po trafieniu Cristiano Ronaldo, że robimy ikonę 9.3+. Czat chce, streamer robi. Let's go. Dobra, kochani, mamy pierwszy skład o ikonkę. Let's do this. 8-8. Ronaldo, wybacz, ale mam już swoją jedną wersję. Chociaż serce się kraja, <laughs> powiem wam, patrząc na to. No ale Toc jest lepszy. O! Brazylia, SPD, kto to? Casemiro, o, przyda się, fajnie. To elegancko. Nice. Dobra, kochani, mamy drugi skład. Przepalamy tutaj wariatów. Jakoś się udało. Ok, kochani, mamy tutaj trzeci skład. Palimy go. Cahill 400k. No ale nie gramy nim, no to po co nam on? Ostatni skład. Let's go. W klubie już prawie nikt nie został, moi drodzy. Ikona 9.3+. Proszę, oddaj nam kogoś do składu. EA, please. EA. Dobra. Ja bym chciał Ronaldo, Pele, Cruyff, Gullit. To by było piękne. Na szczęście oczywiście wchodzi tutaj nasza ikona. Roberto Baggio. Let's go. Dobra, macie jeszcze czat, możecie pozdrowić YouTube. Sprawdźmy to. Okej. Wytrzymałość 9,5. Agresja 9,4. Fizyczność jest dobra, 8,6. O nie, to jakiś obrońca. To jakiś obrońca.
Siema, rana.
Siema Lisek, siemanko.
Czemu znalazłeś mnie?
Elo, elo. Dziękuję za followka, ziomeczku. Kto to jest?
Siema, rana.
Mateusz! Lothar Matthäus, ej!
Czemu znalazłeś mnie?
Ej, spoko! Lothar Matthäus, dobra. Dobra, Lothar spoko. Trrr. Bang!
I came in like a
Dobra, druga ikona. Okej. Wytrzymałość 9,4. Agresja 8,7. 8,8 nieźle, tylko proszę nie obrońca. Czekajcie, kto to może być? 8,8 dribbling. 9,2 podania. Ej, nieźle. Strzelanie słabsze. Tempo. Schweinsteiger. No dobra. I ostatnia. Jej, Brazylia. Brazylia. Top. Kurde, to chyba też jakiś obrońca. Widzę, 90 jest spoko. O, nie obrońca! Dobra, ej, czekajcie, kto to może być? 9-1 dribbling. 8-5 podania. 9-5 strzelanie! 90 tempo, kto to? Rooney. Rooney, okej, dobra, no to bierzemy w takim razie. Bierzemy Mateosa. Mateos chyba dab, nie? Lotarek wpada. Ile on stoi? Bańkę! Ho, ho, ho! Bańkę! Ty, no to nieźle! Lotar Mateos. Dobra, i on wejdzie za... Gdzie jest Lotar? 9-5 jest Lotar, nie? Czy 9-4, dobra. I Lotar wejdzie chyba za tego pana. Dobra, moi drodzy, 19. Rig ding ding dong. Wiekopomna chwila. Dodali, moi drodzy. Dodali. Dodali <laughs> żeton i 8-5 razy 10. A nie, żeton już był, przepraszam. 8-5 razy 10. Elegancko. Dobra, i tu mamy jeszcze kogo? Potężny Ferenc Puskás. 5, 8, 10 składów. W tym 2 razy 8, 9, 8, 8, 8, 7. Nie dziwię się wymaganiom, bo ludzie mają karty, a karta jest naprawdę top, nie? To jest przekot. To jest przekot. Jeszcze ma 5 sztuczek, nie? Także <laughs> dobry content dzisiaj. Nice! Nice, nice. A zobaczmy jeszcze zadania tylko szybko. Czy coś dali w zadaniach?
Srebrna gwiazda, a jest żeton. A nie, to już było wcześniej, nie? Tylko zmienili zdjęcie. Ta. A jest, dali letnią wymianę. 8 żetonów. Okej. Dobra, to żetony dodali jeszcze. Nojsik. Okej, Douglas. Moc. U Douglasa jest moc. 10 razy 8, 5. Come on, baby. Konto Douglasa musi oddać teraz. Jest chłopak bardzo szybki i już ma tą paczkę. Let's go. Kto to? O nie, Hojberg. Forsberg, a ja Hojberg. <laughs> Dobra. Ej! Pedri! Moura! Ty, oddało! Moura dub. Okej, dobra, to jesteśmy na koncie Czołgusia. Tu też będzie ogień. Dobra, tu musi oddać, nie? Kto to? Ramos! Ramos, okej, 8-9, ty! Może jeszcze coś będzie. O, Pogba, spoko! Też spoko. Okej, dobra, tu mamy konto od Oliwiera. Również mała paczka 8-5 plus razy 10. Także oddaj proszę również Oliwierowi. Inform? Son! Okej, 9-2. Spoko. Spoko. A, koszulka Liverpoolu. O, Rashford! Rashforda dostałeś! Łobaben! Rashford, stary dub! Dobra. Mamy paczuszkę u Chrisa. My friends, 10 razy 8-5. Jej. Sypiesz. Jak Salt Bae. Jak Salt Bae.
Kante! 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 Co? A już myślałem, że to Mbappe, to Kante! To i tak jest dab! <laughs> Co, Chrisu, gratki, stary! Dobra, kochani, to mamy jeszcze Campaign Back, Player Pick. U Oliwierka znowu. Let's go! Mówisz, Wojtas? O, Grealish, pięknie! Stary! Ładnie, ale dostajesz! Ale dostajesz, pięknie! Dubster! Dub, stary, to jest przedab! <laughs> Ho, ho, ho. Ej! Ja też chcę. Ani, dobra, jesteśmy na koncie Aneci. I tu mamy... O kurde, przepalasz manę i tego? O, poleciała. Nieźle. No nieźle, no ale jak nimi nie grasz? Potem zobaczymy twój skład jeszcze. Okej, dobra, to wiem, dlaczego przepalasz. <laughs> Pięknie, gruby składzik. Dobra, jedziemy. Oby oddało, bo przepala naprawdę dwie ikony. Jedną z Liverpoolu, a drugą ikonę Bułgarii. Kula się kula, się kula. Szczęście leci, jak płatki w zimę z nieba. Let's go. 10 rzadkich piłkarzy 8-5+. Okej. To nic nie znaczy. To nic nie znaczy. Tam wszystko może być w środku jeszcze. Forsberg. Otwórzmy puszkę Pandory. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem walkoutów. 8 walkoutów. Ty! Nawet spoko, nie? Foderki idealne. Okej. Wiadomo, przepaliła koks karty, ale czego się nie robi dla zabawy. Torba kampanii. Nice. Jadymy.
Szykujcie ten, okulary, bo będą grube walkouty teraz. Jedna z trzech. Okej. McGinn. Taki mały L. <laughs> Taki mały L. Powiem wam tak, chłop się poświęcił i przepalił ławkę. Żebyśmy mogli zobaczyć tą piękną, piękną paczuszkę i życzymy mu szczęścia. Skoro przepalił ławkę, to musi mu coś oddać. Także EA i Kula, połączcie się i dajcie Hyzexo, jak ten Songo wypuszcza te kule swoje. A, dobra, ja mam pada. Okej. Halo EA? Wiem, że nie mam tam nikogo znajomego, ale dajcie tutaj chłopakowi przepalił ławkę. Dobra, kochani. Życzymy mu jak najlepiej. Możecie pozdrowić YouTube, bo macie czat włączony.
Siema, rana.
Ty, rol siemanko mistrzu.
Czemu znalazłeś?
Dziękuję ci za followka. Elo, elo, witamy w rodzinie Balos Pendalos. Okej, dobra. Ej! Skuteczność 9-9, wytrzymałość 9-9. Siła słabsza, ale to może być koks. Ty, kto to jest? Jakiś środkowy. 9-2 dribbling, równowaga 9-7. Podanie 9-4. Strzelanie 80. Tempo. Okej, Fred, ty, nie jest źle. Okej, nie jest źle. Dobra, to jest pierwszy. Drugi. Wytrzymałość 9-9, agresja 8-5, 8-4 fizyczność. Słaba obrona, dobra. To też jest chyba jakiś środkowy. Dribbling 9-3, ładnie. Podania 9-5. Strzelanie 9-3, tempo 8-4. Bruno Fernandes. Dobra, ostatnie. Come on, man. Oddajcie mu coś dobrego. W sumie dobrze, tocy nawet, ale... Ej. 9-4 fizyczność, wszystko w 90 prawie. Okej, skoczę tylko 8-4. Obrońca jakiś. Ty, kto to jest?
Ruben Dias. Okej. Dobra, kochani, zatrzymaliśmy się na randze trzeciej. Przegraliśmy dwa ostatnie mecze. Niestety. Ale to nic. Może coś fajnego wpadnie. Miejmy nadzieję. Sklep. Let's go. Dobra, mamy 5 paczek. Zacznijmy sobie może od tej. Mała złota paczka. Okej, tutaj nie ma nic. Dobra, tu słabiutko. I jej potrzebujemy kart na 8, 5 plus razy 10. Come on. Ten pan ile kosztuje? On jest chyba tani, nie? Ta. Damy go z dwójeczkę. Dobra, złota. Malutka paczuszka. O! Kto to? A, Jimenez. Okej. Zawsze coś, nie? Ile on kosztuje? 20k. Dobra. Damy go za 18 750, może pójdzie. Tych do klubu. Dobra, i złota paczka rzadkich kart razy 2. Może tutaj nam coś odda. Proszę, potrzebujemy foderów. Holender. No trudno, dobra. To trzeba będzie porobić jakieś piki. Z tego, co dostaliśmy. Come on, man, ostatnia szansa. Aj, niestety. Niestety słabiutko. Dzisiaj łącznie wydaliśmy 300k. Ale to nic. Jeszcze DAP, nie ma sprawy. Los Dabos dla Chrisa. Nie zasłaniamy. Jedziemy. Jedziemy po prostu. A wszystkim, którym się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, moi drodzy. Myślę, że dzisiaj był jeden z lepszych odcinków. Dla tych, którzy nie subskrybują kanału, również zapraszam do subskrypcji i dajcie w komentarzach znać, co dostaliście. Ja dostanę właśnie teraz same super dobre karty. Patrzcie na to, nie? Także <laughs> jedziemy. Come on, man.
Kto to? Rüdiger. Okej. Okej. Sprzedam. Sprzedam go. Pasował się w tło z tym strojem. Okej. Please EA. Bądźcie dobroduszni, bo wciskam właśnie X. Okej. Nawet spoko. Powiem wam. Jedna, nie, 3 8 piątki. No dobra, nie spoko. <laughs> Inni mieli lepiej. A ja. Nie no. Dobra, moi drodzy. Dostałem tęczę. I ten. Nie mam rymu, bo jestem zmęczony na maksa. <laughs> O tej porze trochę. No. I tyle, nie? Także hasta luego do następnego. Bang.